Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
Trochę nietypowy kadr, ale rozrywka tym razem również nietypowa. Zagramy w piłkarskiego impostora z zasadami, które zmodyfikowaliśmy. Dostosowaliśmy je do stanu zmęczenia naszych umysłów, bo jesteśmy już po całym dniu nagrań, więc drodzy widzowie, musieliśmy to trochę urozmaicić. Ze mną i z Krzywym, a więc ekipą piłkarzyków są dzisiaj Mateusz Roki Rokuszewski i Paweł Paczul.
Witam.
Dzień dobry.
I jakie konkretnie są to zasady? Słuchajcie, raz na dwie rundy będziemy odgadywać, kto jest impostorem naszym zdaniem. Będziemy oddawać głosy na impostora, czyli musi każdy z nas po dwa razy powiedzieć cechę związaną z daną osobą, żeby doszło do głosowania, ale przed głosowaniem impostor może odgadnąć, kim jest. Jeżeli to zrobi, to zgarnia punkt, zabijając pozostałych w rozgrywce. Można jeszcze na drugi sposób wygrać jako impostor, jeżeli zostanie się sam na sam z innym uczestnikiem, który impostorem nie jest. A dla tych, którzy w ogóle nie wiedzą, o co chodzi, jedna osoba, która jest impostorem, nie wie, kogo pozostali mają na kartkach, ci pozostali mają jedną tą samą osobę i odpowiadamy po jednym skojarzeniu, tak żeby w zasadzie nie zdradzić od razu impostorowi, o kogo może chodzić, ale żeby to było związane z daną osobą.
Mhm. Tak, tak.
Nam się już kartki wylosowały.
Gramy w to pierwszy raz, mamy za kamerą naszego mistrza gry. Te zasady jak troszeczkę na bieżąco wymyślaliśmy, więc jak coś będzie źle, to napiszcie w komentarzu.
Albo zaproponujcie własne zasady.
Tak.
Ustaliliśmy, że zaczynamy po kolei ode mnie, więc pierwszą rundę zacznę ja.
Tak.
I zaczynam z pierwszym skojarzeniem. Uwaga. Myśl szkoleniowa.
Trener.
Portugalia.
Kontrowersja.
Ciemne włosy.
Defensywka.
Czarna koszulka.
Francja.
No i teraz doszliśmy do końca tej jakby dwóch rund, bo każdy z nas powiedział po dwóch skojarzeniach. I przechodzimy do głosowania.
Dobra, kto co powiedział, bo ja nie pamiętam.
No, trzeba było słuchać.
Ja powiedziałem myśl szkoleniowa i coś jeszcze, czego nie pamiętam. <laughs> Natomiast ja uważam, że impostorem jest Roki. Ja bym na niego głosował.
Ja też, bo tak mi się wydaje.
<laughs>
<laughs> Nie, ale
Ale co powiedzieć, Roki? Powiedzieć trener na pewno.
tak.
Defensywka.
Trener i defensywka powiedział.
No,
To są bardzo ogólne hasła.
Tak.
Bardzo ogólne hasła.
ogólne, to prawda.
A Adam jak zaczynał, to
Ale
Naprowadziłem na...
naprowadził dobrze.
no w sumie racja, w sumie racja.
Tak, w sensie... Więc ja uważam, że impostorem jest Roki i on chce nas zabić.
A ja powiedziałem konkret, a Krzywy też powiedział jeden konkret.
Też powiedział jeden konkret, który mi akurat wybitnie pasuje, więc nie pasuje mi to na impostora.
Francją.
Dlatego ja uważam, że powinniśmy wyrzucić Rokiego.
No faktycznie, faktycznie.
Masz coś na swoją obronę, Roki?
Mi na początku ty zaśmierdziałeś z tą myślą szkoleniową, bo to też jest strasznie ogólne.
Okay.
No ale chyba faktycznie głosujemy.
Tak, zdecydujemy się zabić Rokiego? Głosujemy na Rokiego. Roki, czy byłeś impostorem?
Zabić Rokiego.
Jest!
<laughs> Jest! Po jednym punkcie dla mnie, dla Pawła, dla Krzywego. No i co? Druga runda przed nami.
Kim byliśmy?
Ja na początku byłem przekonany, że chodzi o Mourinho, ale...
No właśnie. No. Masz jakieś skojarzenie?
O Mourinho?
Nie?
Francja.
Ja chciałem powiedzieć Hałka, ale się powstrzymałem.
Czarna koszulka.
Czarna koszulka, Hałka, myśl szkoleniowa.
Broda.
Broda.
Fejo.
A Fejo, Jezu!
Gonzalo Feio.
To ja byś powiedział Hałkę?
<laughs> Zapraszamy na drugą rundę za chwilę. Druga runda, każdy z nas wie już, kim jest. Zaczyna teraz Roki, bo jedziemy od następnego w kolejce. Roki, zaczynasz.
Panie.
Triumf.
Przegląd.
Barcelona.
Tiki tak.
Pomocnik.
Młody.
Podanie prostopadłe. No i dobrnęliśmy do końca pierwszej rundy. Zaczynał Roki, każdy z nas powiedział dwa skojarzonka.
Myślałem, że to będzie łatwiejsze.
<laughs>
I powiem szczerze, jak w pierwszej rundzie byłem niemal przekonany, to w drugiej już nie wiem, kto może być impostorem.
Ja głosuję na redaktora Paczula.
No dlaczego?
No bo tak.
Ja uważam...
Ale da jakiś argument.
Ale jak powiedziałeś pierwsze coś, to...
Znaczy,
Jak pierwsze skojarzenie było?
Triumf.
triumf.
No to triumf to...
No to jest strasznie ogólne.
Po Espanii powiedzieć triumf to jest jakby naturalne skojarzenie, ale mocno ogólne.
Po Espanii triumf, tak, tak.
Początkowo myślałem, że Roki też, ale Roki powiedział coś, co jest mocno precyzyjne i impostor nie powiedziałby tak po prostu jakiegoś kraju, moim zdaniem. Więc tym samym wykluczam Rokiego. Ale zastanawiam się również nad Krzywym. Bo Krzywy też nie powiedział takich mega precyzyjnych rzeczy. I szczerze powiedziawszy nie wiem, czy oddaję głos swój na Pawła, czy na Krzywego.
Ale moim zdaniem na podstawie tych dwóch wskazówek, które miałby potencjalnie, nie powiedziałby tego, co powiedział.
Ale drugą powiedział pomocnik, która też jest bardziej precyzyjna, znaczy Paweł.
Ale nie, chodzi mi o tę pierwszą.
Pierwsza była rzeczywiście bardzo ogólna.
Bo pasuje idealnie.
Pierwsza pasuje idealnie, jest bardzo ogólna.
A pierwsza była jaka?
Przegląd.
Pytanie, czy ktoś z nas...
Moja przegląd, tak, ale...
Ty powiedziałeś przegląd?
No tak.
No ale skoro wygrał, to dlaczego miałem nie powiedzieć?
Co wygrał?
<laughs>
<laughs> Dobra, nie, to nie jest runda na ten, przesłuchiwania.
No dobra, głosujcie.
Nie.
Ale po co miałem powiedzieć bardzo konkretnie, żeby ułatwić rolę
Możemy zagrać jeszcze jedną rundę. Możemy zagrać jeszcze jedną rundę, żeby się upewnić. W sensie jedną ten.
No dobra, no to tak zagrajmy, dobra.
Czyli teraz kto?
Teraz ja kończyłem, więc Roki jedzie z kolejnymi wskazówkami.
Roki, tak.
Nie wykluczamy, drodzy widzowie, gramy dalej. Pamiętajcie, żeby nie naprowadzić impostora za bardzo, żeby nas nie zabił.
Niewychowanek.
pofarbowany?
Wyspiarz.
Wielki talent.
No i chyba jesteśmy pewni.
Ja się utwierdzam w przekonaniu, że to redaktor Paczul.
Tak.
Ja teraz się utwierdziłem w przekonaniu, że to redaktor Paweł Paczul,
<laughs>
Ja chciałem zrzucić z siebie wszelkie podejrzenia.
więc... Natomiast następnym razem zrobimy tak, że dokończymy tą drugą rundę, bo ustaliliśmy, że co dwie rundy.
No dobra, no dobra.
Ale tak, no wszyscy oddajemy głos na Pawła Paczula. Paweł Paczul jest impostorem, tak?
Tak.
Kim byliśmy?
<laughs> Masz jakiś w ogóle pomysł miałeś, kim mogliśmy być?
Po dwóch rundach to myślałem, że Jamal, ale jak powiedział, że nie wychowanek, to już wiedziałem, że nie Jamal.
No.
Natomiast brnąłem, bo
Już pofarbowanym wiedziałem, że chodzi ci o Jamala, no.
Jak pofarbowany to już
Tak.
moja taktyka poleciała.
tak, tak.
Mówi, że wyspiarz, tak?
No.
Nie, to Beckham? Nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Nie, no z Las Palmas,
Las Palmas
Las Palmas przyszedł.
z Wyspy Kanaryjskie.
był.
Jakbyśmy powiedzieli Las Palmas?
A, w ten sposób.
Jakbyśmy powiedzieli Las Palmas, to odgadłbyś, o kogo chodzi?
Nie.
Pedri.
A, no tak.
O Pedriego nam chodziło. No dobra, czyli drugi raz udało się wykluczyć impostora.
Bo chciałem powiedzieć Bruny.
<laughs> Lecimy do kolejnej, trzeciej rundy. Trzecia runda naszej zabawy przed nami, zgodnie z kolejnością i logiką, rozpocznie teraz Paweł Paczul. Paweł, słuchamy.
Zawodowiec.
Lewa noga.
Na wahadle.
Obieży świat.
3-5-2.
<laughs> Już chyba wiemy. Więc... Aha, dobra, nie, bo nie mogę naprowadzić jednocześnie też impostora. Niech będzie
A sam możesz też być impostorem, cwaniaczku.
Polak.
Zgaduję, jest to Tymoteusz Puchacz, byłem impostorem. Dobrze?
Kurde!
Kurde!
Nie!
Naprowadziłem!
<laughs> Nie, kurde.
Naprowadziłem! Moja wina, moja wina.
Ale brawo, kurde, zaczął, jeszcze strzelił się idealnie.
Zaczął, no, no. A co było powiedzieć jako pierwsze?
Zawodowiec.
No,
No, to było...
Kurde. Nice. Ale ja umyślałem i byłem przekonany, że ty nie jesteś impostorem, bo byłem przekonany, że powiedziałeś zawodowiec z przekąsem, że to jest nienaprowadzające impostora kręcenie beki z puchacza. Ja byłem przekonany. Ja bym do ciebie, ja bym nie podejrzewał, że to jest, że on jest impostorem.
Kurde, ale...
Prędzej mi śmierdziało krzywym, tylko potem powiedziałem, że impostor nie powiedziałby od razu nogi, bo to jest...
No nie, no to jest precyzyjne, no.
Ale kurde, no, ta runda była najbardziej zakamuflowana, czyli dobra, Paweł ma punkt, my nie mamy żadnego.
Ale, no...
Poprosimy o kolejne karteczki, czwartą rundę.
Najtrudniej jest zaczynać jako impostor, to jest szacun, no.
Tak.
No, to jest najtrudniejsze zadanie. Dobra, kolejna runda przed nami. Dobra, czwarta runda, zaczynać krzywy będzie.
Reprezentacja.
Wielkość.
Miejski.
Wyścigi byków. Znaczy wyścigi byków. <laughs>
Znaczy, nie no, dobrze poleciałeś.
Wyścigi byków.
Impostor nie będzie wiedział, o co chodzi według mnie. Trener.
Ale to się byki nie ścigają. Iść spać.
Specyficzna tożsamość.
Szeroki uśmiech.
Znowu ja, tak? Okulary.
No i chyba koniec.
Tak, dobrnęliśmy do końca. Wydaje mi się, że impostorem może być Krzywy.
Ja stawiam na Adama.
Adam, Adam,
Albo Paweł.
<laughs>
Adam, Adam, Adam.
Ja też na Adama. Bardziej, że jako pierwszy rzucił oskarżenie, bo chciał odsunąć od siebie.
Tak.
Tak, nie, Adam, zdecydowanie.
Te.
Jakby wielka osobowość to jest... Tak. To się nie mówię, że ta osoba nie ma, ale to jest tak ogólne hasło.
<laughs> Dobra, byłem impostorem, przegrałem.
Tak, no.
Aaaa!
Jesteśmy kim?
Dobra. Czy jesteście hiszpańskim trenerem? Jakimś?
Wyścigi byków.
Takie.
Wyścigi byków.
Gdzie się odbywają?
Corrida, tak?
No, Polak, Pampeluna.
<laughs> Wyścigi byków.
Jan Urban.
Tak.
Tak.
Kurde.
Dobre, dobre, dobre z tymi bykami.
Ale czekajcie, co, jakie było moje pierwsze skojarzenie?
Wielka osobowość.
<laughs> No to się wstrzeliłem.
Nie no, no trochę, ale ja już wiedziałem wtedy.
Ale zgadza się.
Nie, czy wielkość chyba.
Albo wielkość.
Osobowość powiedziałem później.
Tak, jakoś tak.
Tak, na początku wielkość, bo nie wiedziałem jeszcze, w którą stronę mam iść. Dobra. Ostatnia runda przed nami, drodzy widzowie, tej eksperymentalnej zabawy. Zaraz wracamy. To zaczyna? Ja teraz.
Ty.
Dobra, rozpoczynający. No to tak. Uwaga. Czerwony.
No.
Wielka osobowość.
Kitka.
Ego.
Głowa.
O, konkretnie.
Wielki, wielki, wielki.
Duży nos.
Obieży świat.
Jestem impostorem, Zlatan Ibrahimowicz.
Kurde!
Tak! <laughs> I tym akcentem udało się odgadnąć jako impostor i skończyć tę rozgrywkę z honorowym punktem. Myślałem, że mnie przejrzycie, ale szczerze powiedziawszy...
Ale
Nie, no ja wiedziałem, że będziesz
Tak?
coś ci
ty.
Tak?
podpowiedziałem?
Proszę?
Nie, ja wiedziałem, że zgadniesz.
Nie. Po nosie już się upewniłem.
Ja po kitce wiedziałem, bo mieliśmy familiadę z tym
Okej.
Tak,
Ja
piłkarzem z kitką, nie?
tak.
chciałem cringe uderzać, bo mówiłeś o cringe'u, nie?
Ja już się chciałem upewnić.
Nie, ale to dzisiaj w innym tym.
Tak, no.
Ja już się chciałem upewnić.
No.
Jak już mówiłem głowa, to już spodziewałem się, że chodzi o Zlatana, ale potem po nosie i po jakimś... Co ty powiedziałeś, Roki? Przed nosem?
Wielka osobowość, a później wielki.
Wielki. No to mniej, ale nos i obieży świat już zdecydowanie. Utwierdziłem mnie w przekonaniu, że jestem Zlatanem Ibrahimoviciem.
Ale już wiedziałem, że ty wiesz i nie wiedziałem, jakiego słowa tutaj użyć.
Ale dobrze, ale zagrałem dobrze tego czerwonego, nie? W sensie to było bez sensu teraz, patrzę.
Znaczy mi się to z Milanem skojarzyło, więc...
Ten.
Okej, nice.
United może?
Strzeliłem, udało się. Dziękuję wam bardzo, drodzy widzowie, za to, że byliście z nami. Jeżeli ten format przypadł wam do gustu, to zostawcie proszę jakiś komentarz. Możecie też zasugerować, co powinniśmy w tym formacie zmienić na następne nagrywki. Dzięki wielkie panowie, do zobaczenia.
Dzięki.
Siema.
Elo.